Dzień dobry, dzień dobry. A dzisiaj pokażę wam moje zwierzaki. Oto pierwsze. Pająk, ptasznik. Wygląda jak tygrys. Ma na imię Stewart. Wiem, że nie tak się pisze Stewart. Poczekajcie chwilę. Stewart ma o taką klatkę mniej więcej na półce. Ma, jak widzicie, bardzo ładny odwłok. I bardzo kolorki jest dopiero po wylince. A nazwa mojego kanału to Axolotle, wiem, bo będą dopiero za miesiąc. A teraz przechodzę do następnego zwierzęcia. To jest Tomek, to Luna. Luna jest taka bardziej szara. Na głowie ma taki jakby księżyc, dlatego nazwałem ją Luna. Tomek, bo tak mi pasowało. Jedzenie oczywiście mają w misce, jak widzicie. I siano też. Popity widzicie. Oj, i mój telefon. Tu macie kółko. Ten kanał głównie będzie oparty właśnie na zwierzętach, aksolotlach i co się z nimi dzieje. No. Idziemy do następnego zwierzaka, tak? To jest mój kot. Ma na imię Kira. To jest Majkun. Dobrze. Przepraszam za syf. Jest brudno. To był Majkun. Dziewczyna. Mały. Niektórzy ludzie mylą te koty z perskimi. A teraz idę wam pokazać moje rybki wam niestety nie pokażę, bo jest no, akwarium po prostu jest, a przepraszam za syf, tak się mój kot prezentuje. Niestety na razie te miski muszą leżeć tak, bo mamy remont. Kafelki będą. Tam są miski, mają oczywiście jedzenie, picie tam. Nie pokażę wam kuchni, bo strasznie syf. I to jest Kira, ma piękne oczy i bardzo lubi ludzi.
Bardzo proszę, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i nie zapominajcie o dzwoneczku, bo filmy się tu pojawiają co tydzień. Też o zwierzętach, o rysunkach, a czasami nawet o openingach. Więc myślę, że to koniec jak na film wstępowy, więc cześć.